Potrzebuję z 5 minut i tyle. Okej.
To wyjątkowo dużo jak na Ciebie. Cześć, witajcie. Przychodzę dzisiaj do Was bez brwi i też blada, niczym tło za mną, bo czekałam, aż zmieni mi się samoopalacz, żebym mogła przetestować podkład, który po prostu jest za jasny. No i też po prostu, wiecie, myję się, więc samo z siebie zmywa się. Pokażę Wam dzisiaj nowości, które mam już od 2 tygodni i je testuję. I część z nich widzieliście na mojej facjacie w poprzednich filmach, ale się z tym nie afiszowałam, co to jest. Natomiast dzisiaj pokażę co i jak. I są to produkty, które wybrałam sobie z drogerii eZebra. Stąd widzicie tutaj oznaczenie o płatnej promocji. Dlatego, że wybrałam sobie te kosmetyki za darmo. Zrobimy sobie taki makijaż make-up no make-up z efektem powiększenia oka. Mam nadzieję, że się uda. Taki po prostu na szybko. Jak nie mam czasu i czasem widzicie tego typu makijaże u mnie na filmikach, po prostu wiecie, na szybko, raz, dwa, a daje efekt. Więc taki makijaż dzisiaj sobie zrobimy. No i co? No i przetestuję nowości, część nowości na rynku, część nowości u mnie. Puder, który mógłby zastąpić nie jeden taki wysokopółkowy, a kosztuje 3 dychy, także naprawdę ciekawe produkty. Także nie zapomnijcie zostawić też kciuka w górze i subskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie i już zaczynamy. Przybliżyłam się do Was, żebyście cokolwiek widzieli. Jeżeli będę miała zabarwione usta bądź zęby, to dlatego, że piję sok z gumi jagód. Zacznijmy od podkładu i mam bardzo ciekawy produkt, taki powiedziałabym nietypowy. Tak wygląda, czyli jest to podkład w gąbeczce, czyli taki kompaktowy cushion to się nazywa i to jest marka XX Revolution. I to jest produkt, który faktycznie ma dać efekt drugiej skóry. Nazywa się Skin Light Compact Tinted Moisturizer. To jest produkt, który ma nawilżyć, potwierdzam, tak jest, i dodatkowo jeszcze wyrównać koloryt i wygląda jak druga skóra. Ja już te produkty testuję od 2 tygodni, więc tutaj od razu Wam będę mówiła, jakie są moje wrażenia, ale jeszcze zobaczycie, jak to po prostu będzie po przeniesieniu na skórę. Powiedziałabym produkt bardzo praktyczny, jeżeli chcecie na przykład poprawić swój makijaż w ciągu dnia. Oczywiście, jeżeli nie przeszkadza Wam, że macie puder albo po prostu nie używacie pudru i chcecie mieć efekt takiej drugiej skóry i wyglądać jak takie Azjatki z taką rozpromienioną skórą, a przy tym naprawdę z takim lekkim, naturalnym efektem. Tak to wygląda. Mamy tutaj standardowo taką pacynkę, którą przenosimy to na skórę. Ja w sumie tylko przenoszę to na skórę, a potem i tak używam palców i gąbeczki, bo już tak jakby wyrobiłam sobie aplikację tego produktu. Mamy tutaj właśnie takie zabezpieczenie, no i w środku jest gąbeczka. Mimo że ten produkt nie wydaje się taki jasny tutaj w tej gąbeczce, to uwierzcie mi, że jest. To jest kolor wanila, także po tym wstępie przejdziemy do aplikacji.
Widzicie, jaki jest jasny? I teraz go wsmarowuję, przy tym dziubiąc się palcami. I voilà! W sumie drugiej gąbeczki już nie potrzebuję. On świetnie się rozprowadza palcami. Tutaj gdyby użyć gąbeczki namoczonej, to myślę, że ten efekt byłby znacznie gorszy, żeby nie tracić krycia, które ma, powiedziałabym, że na poziomie tak 4 na 10. Naprawdę, krycie nie jest złe, tylko też trzeba umieć z nim pracować. On jest w dalszym ciągu za jasny, mimo że ja sama jestem jasna i naprawdę tutaj już nie mam krzty samoopalacza, to on jest w dalszym ciągu za jasny, ale potem jak się wykończy makijaż, to i tak wszystko się wyrównuje, więc tutaj nie ma tragedii. Ale daje poczucie takiej mega fajnie nawilżonej skóry. Podoba mi się to. Nos, który zawsze potrzebuję najwięcej. I tutaj na nosie już się będę posiłkowała gąbeczką. Dobra, damy na czoło. Jak widzicie, to nie jest też efekt żarówy, że koniecznie musimy to przypudrować. Jeżeli chcecie mieć efekt takiej zdrowo wyglądającej, naturalnie nawilżonej skóry, no to myślę, że to jest efekt do niepudrowania. Dodam troszeczkę bezpośrednio z tej gąbeczki jeszcze. Mi ten efekt bardzo się podoba, jest mega naturalny. Przy tym tak lekki jest ten produkt, tak ładnie wygląda, też przypudrowany. Z racji tego, że ten produkt bazuje na wodzie na pierwszym miejscu, potem mamy silikon i glicerynę, chociażby na czwartym miejscu, to to jest produkt, który może wchodzić delikatnie w rozszerzone pory. Więc też osobom, które mają rozszerzone pory, go nie rekomenduję, bo nawet widzę po sobie, że gdzieś tam minimalnie potrafi wejść mi w pory, o ile go właśnie odpowiednio nie wpracuję, czyli najpierw wmasuję dłońmi, a potem ewentualnie troszeczkę przyklepię gąbeczką, więc też od razu informuję o tym, ale wygląda naprawdę mega naturalnie. Korektor mam z marki Makeup Revolution i to jest też taka, powiedziałabym, względna nowość, Eye Bright, taki korektor w gąbeczce. Zobaczcie, gąbeczka. Też ma dosyć wysoko w składzie glicerynę. I zauważyłam, że produkty, które mają wysoko w składzie glicerynę, jeżeli chodzi o makijaż, troszeczkę potrafią się ślizgać. I myślę, że nie każdy się z nimi polubi, ale nie można im odjąć tego, że są faktycznie nawilżające i lekkie. Kolor mam Fair.
Krycie powiedziałabym, że ma naprawdę średnie. <laughs> Takie średnie, gdzieś tam nawet do małego. Można oczywiście dokładać tego produktu, ale to też nie na tym rzecz polega, żeby dokładać nie wiadomo ile produktu, który docelowo ma być lekki, więc jeżeli decydujecie się na produkt, który ma być lekki, średnio kryjący i rozświetlający, no to nie oczekujmy, że to będzie szpachla, która przykryje nam wszystkie zasinienia i na przykład błędy poprzedniej nocy. Ale z racji tego, że on jest taki leciutki, to powiedziałabym, że świetnie współgra właśnie z tym podkładem i daje efekt bardzo naturalny. A no i mój błąd, bo jeżeli macie tłustą powiekę, a ja w sumie mam tłustą powiekę i aplikuję tutaj korektor, który ma glicerynę wysoko w składzie, to może być tak, że ta powieka będzie się przetłuszczała jeszcze bardziej albo po prostu będzie nadal tłusta mimo makijażu jakiegoś tam pudrowego. Więc docelowo nie powinnam dawać na powiekę, ale wiecie, już dałam po całości, to trudno. Dobra, żyłki nadal mi minimalnie prześwitują, ale to jest cały urok make-upu, no make-up. I mam pudry 2. Natomiast to jest ta sama marka, Ibra, i bardzo możliwe, że o tej marce słyszeliście. Ja osobiście o niej słyszałam wcześniej wiele dobrego i stąd po prostu chciałam przetestować te pudry. Jeden wzięłam tak jakby w kolorze, tak to nazwijmy, numer 1 i to jest puder transparentny, natomiast one tak czy siak mają minimalnie kolor, co zresztą widać na samym opakowaniu i w opakowaniu. Sam produkt ma minimalny kolor. Dostajemy tak jakby też taki puszek i nie ma tutaj żadnej blokady, więc ten puszek jest blokadą, stąd też często bardzo dużo produktu na tym puszku jest. Dobra, ja użyję mimo wszystko pędzla do nałożenia pudru pod oczy. I właśnie pod oczy używam tego transparentnego, bo mam jeszcze drugi, który jest rozświetlający i to jest numer 3 i nazywa się Glow Transparent Powder. Natomiast, tak jak mówię, transparentny nie jest do końca. Natomiast przy tym jasnym makijażu to jest wręcz wskazane, żeby ten puder nie był totalnie biały. I to też jest na plus, że on będzie się bardziej tak jakby scalał z cerą, a nie nam ją rozjaśniał, co często bywa przy właśnie tych takich białych pudrach.
I to jest właśnie puder, który bym porównała do chociażby Estée Lauder. Naprawdę daje przepiękny efekt, nie wysusza okolicy pod okiem, a bardzo dobrze utrzymuje korektor. Także za 30 zł to jest naprawdę mega zamiennik droższych pudrów. A na resztę twarzy nałożę ten drugi, czyli właśnie rozświetlający. I ten rozświetlający też jest porównywany do tych takich droższych pudrów, które dają efekt lekkiego rozświetlenia. To nie jest też efekt takiej żarówy, tylko po prostu właśnie takiej zdrowo wyglądającej, rozświetlonej skóry. I z powodzeniem też można go używać pod oczy. To teraz zajmiemy się brwiami. Do brwi mam kredkę z Catrice. Jest to kredka wodoodporna. Tylko że, jak to ja, nie trafiłam z kolorem, wybrałam chocolate, mając nadzieję, że chocolate będzie po prostu ciemnym brązem. Natomiast okazała się być kolorem czekoladowym. <laughs> Czyli po prostu takim troszeczkę wpadającym w cieplejsze tony. I z racji tego, że tak właśnie jest, to nie użyję jej po całości, bo po prostu ten efekt będzie zbyt ciepły, taki nieco rudawy, ale zakładam, że gdybym wybrała inny kolor, to byłoby znacznie lepiej. No i powiedziałabym, że dla osób, które mają nieco cieplejszy kolor włosów, byłaby idealna. Także użyję jej w mieszance też z inną. To jest szybki tutorial, jak maluję swoje brwi. I cyk! Pewnie dałam przyspieszenie, a może nie dałam, ale to i tak jak na przyspieszeniu. Tak szybko właśnie maluję brwi. I teraz druga brew i od razu odpowiadam, tak, maluję lewą brew lewą ręką. Oburęczna nie jestem jako taką, ale w sumie makijaż potrafię robić obiema rękoma. Może po prostu za rzadko używam lewej ręki do innych różnych rzeczy w codziennym życiu. Dziwnie to zabrzmiało. <laughs> Zajmijmy się w końcu oczami i pokażę Wam taki szybki sposób na podkreślenie oczu i też takie optyczne powiększenie ich i to zajmuje naprawdę dosłownie chwilę. W tym celu użyję paletki z Eveline Variete, która chodziła za mną już od dłuższego czasu i też na wielu poprzednich filmach mogliście zobaczyć tak jakby Efekt końcowy z wykorzystaniem tej palety, bo ja już ją używam co najmniej od 2 tygodni i też zresztą pisałam Wam w komentarzach, jak ktoś pytał, jakiej palety użyłam. Kolory ma, powiedziałabym, naprawdę bardzo uniwersalne i paleta jest bardzo łatwa w użytkowaniu. Mamy mnóstwo odcieni brązu, które są na co dzień i chociażby ten tutaj powiedziałabym, że jest zamiennikiem mojego ulubionego cienia z Nataszy Denony, z tej takiej małej paletki 5 cieni. Naprawdę, 1 do 1 praktycznie. Mamy też fajny taki żółty, przygaszony, mega, naprawdę. I też tej zieleni używałam. Podlinkuję Wam filmik, w którym właśnie miałam makijaż wykonany z użyciem tej zieleni. Także naprawdę paletka jest bardzo fajna. A dzisiaj zrobię taki bardzo prosty makijaż z jej wykorzystaniem, natomiast od razu Wam mówię, że paleta jest warta swojej ceny, która zresztą i tak nie jest wysoka i często jest w promocji. I zaczniemy tak jakby od końca. Zazwyczaj makijaż zaczynam od cieni, natomiast w tym momencie zacznę od kreski. To kreska tak jakby da nam podstawę do powiększenia oczu i możecie użyć na przykład też czarnego cienia, który jest chociażby w tej palecie. Jeżeli nie jesteście tak mocno wprawione w rysowaniu kreski, ja też nie jestem, zobaczymy jak wyjdzie, natomiast postaram się, ale można z powodzeniem użyć właśnie czarnego cienia. I to też tak jakby nada nam taki kontur do powiększenia tych oczu. Ja tutaj mam też dla mnie nowość, ale eyeliner, o którym wiele dobrego słyszałam, bo jest wodoodporny i to jest Rimmel. To jest chyba pierwszy mój kosmetyk z Rimmela, który mam. I to jest eyeliner Wandering, taki dosyć długi, szeroki, ale cienki na końcu mazaczek i to sprawia, że jest naprawdę bardzo łatwa w używaniu. Maluję krechę i przechodzimy do cieni. Ja zawsze zaczynam od połowy rysowanie kreski, bo układ mojego oka, mam dosyć głęboko osadzone oczy, nie tak jakby nie potrzebuję rysowania od wewnętrznego kącika, więc zaczynam zawsze gdzieś tak od połowy. Docieram gdzieś tak do końca, ale nie tak centralnie do zewnętrznego kącika, tylko tak powiedzmy minimalnie zostawiam jeszcze miejsce i tak samo maluję na drugiej. No i teraz zaczynają się schody. Teraz muszę namalować tą taką dłuższą kreskę, która właśnie będzie podstawą do powiększenia oka, więc nic do mnie nie mówcie teraz. Skupiam się. Powiedzmy, że okej. Finalnie jeszcze można ją trochę wydłużyć, ale nie jest źle.
Chyba ta nawet wyszła lepiej, wyjątkowo. Zawsze prawa wychodzi lepiej. I zawsze, nie wiem, czy tak macie, ale ten proces takiego poprawiania, bo na przykład coś pójdzie nie tak i poprawiacie, poprawiacie, żeby to wyszło na prostą, to zawsze kończy się źle. Naprawdę bardzo łatwo się rysuje tym eyelinerem, jak zresztą widzieliście, więc tutaj nie trzeba specjalnych umiejętności, żeby ogarnąć sobie taką dobrze wyglądającą kreskę. I tak naprawdę teraz będę podkreślała sobie załamanie powieki. I zobaczcie, dwa maźnięcia pędzlem i tak naprawdę już, i mogłabym na tym skończyć. I często tak jest, że właśnie kończę. Tak samo zrobię na drugim i zobaczymy, czy coś jeszcze dokładać. Cienie się nie osypują w paletce, naprawdę to jest bardzo uniwersalna paletka. Teraz użyję jeszcze na dolną powiekę tego samego koloru i zobaczymy, czy coś jeszcze pokombinować, coś dołożyć. I tak naprawdę to jest nasza baza i można oczywiście dodać coś tutaj na środek, jakiś błysk, czy tam na wewnętrzny kącik. To wszystko zależy od Was, natomiast u mnie to jest zawsze taki bazowy makijaż, jeżeli nie mam czasu, a mimo wszystko chcę podkreślić oczy, to po prostu tak to robię. Eyeliner szybko wypełniam załamanie, żeby tak jakby zrobić to takie cieniowanie i to jest cały mój makijaż. Rzęsy i tyle. No oczywiście jeszcze wykończymy twarz, ale to w większości jest mój makijaż. Można jeszcze dodać ewentualnie tutaj w zewnętrznym kąciku jakiegoś ciemniejszego koloru i na przykład teraz to zrobimy, bo myślę, że to też nada troszeczkę głębi temu makijażowi. W tym celu użyję na przykład tego brązu. Widzicie, dzięki temu, że narysowałam wcześniej kreskę, to ona jest tak jakby tą moją ramą do całego makijażu. Wiem, że poza nią nie wychodzę. I jeszcze tak naprawdę tego brązu mogłabym dać troszeczkę w zewnętrzny kącik i tak też zrobię na dolnej powiece.
No i teraz rzęsy. Do rzęs mam tusz z Eveline, wodoodporny i to jest Big Volume Lash. Wybrałam sobie wodoodporną maskarę z racji tego, że u mnie bardzo często rzęsy się odbijają na górne powiece, nawet jeżeli to jest wyjątkowo trwały tusz. Mam tłustą powiekę, no i też po prostu układ oka na to wpływa. Wobec tego staram się w tym momencie wybierać wodoodporne maskary i tutaj mamy silikonową szczoteczkę, ale taką naprawdę konkretną, także postaram się nie wymazać. Jako bronzera użyję też Makeup Revolution, taki wielki bronzer i w sumie z nazwy to jest nawet mega bronzer. I mam kolor Cool, czyli ma być chłodny. Natomiast tak naprawdę to nie jest najchłodniejszy odcień, jaki miałam. On wręcz na kamerze i w rzeczywistości wygląda dosyć ciepło. Więc to od razu na to zwracam Wam uwagę. Jeżeli będziecie się sugerować nazwą koloru, to on jest, powiedziałabym, taki w sam raz. Jest neutralny, troszeczkę idąc też w cieplejsze tony, więc miejcie to na uwadze, ale jest bardzo przyjemny w użytkowaniu, też nie robi żadnych plam, ładnie się go rozprowadza, no i pokażę Wam. Druga warstwa tuszu do rzęs. Jeszcze ta jest taka wielka, że po prostu niemożliwością jest się nie wymazać. Już się wymazałam. Rzęsy wyglądają ładnie, tylko też mam poczucie, że potrzebowałabym jeszcze trzeciej warstwy. Na plus jest to, że on bardzo ładnie rozdziela, nie skleja tych rzęs, więc tutaj z powodzeniem właśnie można dołożyć i kolejną warstwę i myślę, że właśnie ten efekt będzie znacznie lepszy. Wykończę twarz, użyję jeszcze różu, rozświetlacza, którego tutaj nie mam z Ezebry, usta i do Was wracam na podsumowanie. I tak wygląda skończony makijaż. Z racji tego, że ja już te kosmetyki mam od 2 tygodni i od 2 tygodni je testuję w miarę możliwości, bo miałam zapalenie spojówek przez chwilkę, to w trakcie też wykonywania makijażu mówiłam Wam, jakie jest moje zdanie na ich temat. Dajcie znać, co sądzicie o tym makijażu i też jeżeli używaliście któregoś z tych kosmetyków, to dajcie znać, jaka jest Wasza opinia na ich temat. Każdy ma inną cerę, więc z miłą chęcią przeczytam, jakie są Wasze wrażenia.
Też mam nadzieję, że miło spędziliście czas, że w międzyczasie daliście kciuka w górę, że subskrybujecie mój kanał i już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!